Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Jest to drugi odcinek z trzech yy, porównują, odcinków porównujących trzy radzieckie medy. Dzisiaj bierzemy obiekta sto czterdzieści. Jest to kolejny rosyjski med, jak sama nazwa mówi. Yy, bardzo podobny do T sześćdziesiąt dwa. Z wyglądu, z wieży i z wszystkiego, choć wieża ma dużo słabszą, jeśli chodzi o weak spoty. Ale jedyną, znaczy jedyną, nie jedyną, taką jedną z zauważalnych e, różnic pomiędzy tymi trzema medami jest to, że on jako jedyny, czyli obiekt sto czterdzieści, ma minus sześć stopni opuszczenia działa. E, Pozostałe dwa mają tylko pięć. To jest jakaś zawsze zaleta, tak? Nie musimy e, większością czołgu wyjeżdżać za górki, tylko troszkę mniej pokażemy, pokażemy go. No ale jeśli pokażemy e, wieżę, to pokazujemy też dwa, dwa garnki, czyli dwa włazy dowódcy. Przejdźmy do opisu. Ja go troszkę przeczytam, yy, przeczytam yy, ten czołg, opis tego czołgu, tylko znajdę, że jest. Jest. Był to eksperymentalny czołg średni, opracowano go w, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku w Niżnym Tagile. Miał zastąpić T pięćdziesiąt cztery. Stworzono tylko dwa prototypy, ale w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku projekt został zakończony, gdyż do dalszych prac wybrano obiekta czterysta trzydzieści, czyli kolejnego meda, którego będę pokazywał jutro na odcinku. Teraz trochę specyfikacji tego czołgu. Ma on tysiąc dziewięćset wytrzymałości, pięćdziesiąt mniej, yy, pięćdziesiąt mniej H P, co ma T sześćdziesiąt dwa A. Jest o pięć kilometrów na godzinę szybszy, co jest też zauważalną zaletą. Yy, przyspieszenie pięćset osiemdziesiąt P W, nie wiem co to znaczy to P W, może wiecie, to napiszcie. Obrót podwozia pięćdziesiąt cztery stopnie, yy, T sześćdziesiąt dwa ma trochę więcej, dwa stopnie więcej. Obrót wieży ma słabszy niż T sześćdziesiąt dwa A o osiem stopni. Yy, szybkostrzelność mają identyczną, zasięg widzenia tak samo. Kamuflaż. Kamuflaż ma lepszy, powyżej średniej. T sześćdziesiąt dwa ma tylko sześć średnie. Co do pancerza, ma dwa milimetry mniej pancerza na kadłubie. To nie jest jakaś zauważalna wartość, więc tutaj nawet nie porównujmy tego. Wieże mają obydwa takie, takie same mają. No i po bokach osiemdziesiąt, z tyłu pięćdziesiąt pięć, na wieży sto osiemdziesiąt siedem. To jest też dużo. No, T sześćdziesiąt dwa A ma tylko sto sześćdziesiąt jeden. No i sześćdziesiąt pięć pancerza z tyłu na wieży. Mm, co wam mogę o nim powiedzieć? Jest tak samo mobilny. Mm, nawet bardziej mobilny, bo ma tam, jak mówię, pięć, pięć kilometrów szybszy jest. Mm, No i to chyba będzie wszystko. Teraz go pomaluję po krótkim cięciu i widzimy się w bitwie. Dzisiaj pokażę tylko dwie bitwy, a moja bitwa nagrywana chyba już trzecia. Straciłem rachubę. Wszystkie bitwy, jakie do tej pory rozegrałem, to były porażki. W tym jedna miałem tysiąc damage'ów, w drugiej miałem dwieście chyba. W drugiej wysadzili mnie na początku bitwy, a w drugiej zginąłem marnie, więc no nie, nie opłacało się tego nawet pokazywać. <clears throat> Może ta się uda. Jak mówię, dwie bitwy będą, więc z dwóch bitew zrobi się pewnie dziesięć, no ale co. <clears throat> Mówiłem, że zrobię dwie, to zrobię dwie. Eee, Dzisiaj była aktualizacja wprowadzająca nowe yy, nowinki graficzne. Takie, że na przykład yy, gąsienice, czy ogólnie czołg cały kurzy się, brudzi. Takie smaczki. O, idziemy na hila, znaczy na hila, na urwisko tam bardziej, około latarni. Jak możecie zauważyć, on obiekt sto czterdzieści jest jakby troszkę szybszy niż T sześćdziesiąt dwa. Że jak mówiłem, on jest o pięć kilometrów już niby szybszy i troszkę mobilniejszy mi się wydaje, choć T sześćdziesiąt dwa mi się dużo lepiej gra. Jeszcze nie ogarnąłem tego czołgu tak w stu procentach, więc to tak różnie mi te bitwy wychodzą. No tutaj skręcimy wieżę trochę. Bo tutaj podjazd jest. Tylko wiecie, jak podjeżdżam, to tam zawsze mnie coś wyspotuje i albo strzeli. Dobrze, udało się nie oberwać. O, widzicie? Tutaj koła od zawieszenia są brudne. Czołg się kurzy. Jak wjedziemy do wody, czołg się natychmiastowo myje, czy czyści i, i powstaje błoto. Takie ciekawostki. Zostało. Pociski to są A P C R-y. W sumie w każdym tym z tych trzech rosyjskich medów są A P C R jako podstawowe pociski, akumulujące dodatkowe, znaczy jako drugie. Te A P C R naprawdę mają... Tak one są szybkie, że coś tak szybko lecą. Widzicie, no, przeładowanie i to wszystko to jest po prostu mistrzostwo. Dlatego tak lubię tym grać, tymi czołgami rosyjskimi, ruskimi, no, rosyjskimi.
Już zdobywają bazę. Się wycofam do góry, ponieważ nie mnie mogą tam lać. O, dostał. Dostał. Patrzcie, jak ten czołg szybko ładuje, no. Zniszczony. <clears throat> Patrzcie, no. To jest po prostu mistrzostwo. Bardzo często mi pocisku brakuje. O, no i był is. I co się z nim stało? Wyparował. Jakieś dziwne spadki są, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, od czego to zależy. Jakichś takich... Po tej aktualizacji może. Coś się jeszcze doczytuję, nie wiem. Jeśli chodzi o damage zadawany na jeden strzał, to właśnie rosyjskie czołgi mają najniższy z tego, co mi się wydaje, inne mają po czterysta. No ale to jest chyba związane z tym, że no patrzcie, jak on szybko ładuje. Jakieś celne to działa, więc musieli coś, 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 coś znerfić, tak? No. Pancerz też sam za siebie mówi, no. To jest po prostu mistrzostwo. To już jest dla mnie dobra bitwa, jeśli chodzi o damage, bo wszystko tutaj jest jazda i pancerz. Może jedziemy do przodu, bo tutaj, bo tutaj nam się E trzy zdenerwowało troszkę. <laughs> No i denerwują mnie te, yy, spadki F P S-ów. Jeśli to jest wina, yy, jeśli to jest wina tej nowej aktualizacji, to powinni to zmienić, bo wcześniej tak nie było.
Czy sześciu mam? O kurczę. Naprawdę ładna bitwa i to jeszcze tak na żywo. To... Nie wiem, gdzie jest ta trójka, no. O, jest.
Wróg wykrył nasze położenie.
Oj, nie przebiłem. Ło, ho, ho, ho. No to ładnie. Zostało mi tylko dwanaście zwykłych pocisków. Powiem tak, szanse są, tylko jest taki minus, że mi się kończą pociski. No i szukam tego Aufklärunga. Bo jest taka cicha nadzieja na Medal Poola. A podjadę na niego bliżej, on mi nic nie zrobi.
To musiał poczuć. Załatwiliśmy kolejnego.
Nie chcę nic mówić, ale naprawdę bitwa ładna mi się ułożyła. I to jeszcze no tak po prostu. Jest Medal Poola. To chyba będę musiał częściej nagrywać, powiem wam. <laughs> Dobrze, że ten jak panzer nie strzelił, bo byłbym na hita. <clears throat> A tak jest tak jak jest.
Załadowany i gotowy.
To nie jest bitwa, którą kiedyś tam coś nagrałem, to jest po prostu teraz tak nagrywano. No i mamy jedenastu. Zobaczmy podsumowanie bitwy.
No, mamy oznakę pancerną, as, oznakę mistrzowską as pancerny, medal Poola, dewastatora, specjalistę oczywiście. Zrobiliśmy osiem tysięcy sześćset sześćdziesiąt pięć, y, tysięcy damage'u. No i przejdźmy do podsumowania. Y, mimo tego, że no niby teraz miałem dobrą bitwę, ale mimo to, y, jakoś mi się nim inaczej gra niż T sześćdziesiąt dwa A. Pomimo niektórych lepszych rzeczy od T sześćdziesiąt dwa A, i tak jest dla mnie T sześćdziesiąt dwa A, y, jakoś lepszy. Nie wiem, czy was przekonałem tym odcinkiem. Miałem zrobić w sumie dwie bitwy, ale zrobię jedną, no bo jedną miałem dobrą, to po co nagrywać drugą, tak? Skoro wystarczy wam jedna, w której było praktycznie wszystkie zalety jego, wszystkie, wszystko pokazane, co on potrafi. Yy, nie wiem, czy was przekonałem do zakupu, czy robienia w ogóle tej linii. Jeśli tak, to napiszcie, czy robicie tę linię. Z T pięćdziesiąt cztery dziewiątego poziomu możecie zrobić dwie dychy, obydwie bardzo świetne. Trzecia, no to już jest troszkę inna linia, o którym odcinek będzie jutro. No więc to wszystko, co mogę wam powiedzieć o tym czołgu dzisiaj. Ja jakoś nie jestem wygadanym zbytnio. Jakoś, wiecie, przed odcinkiem mówię sobie, o co ja to nie powiem, a na odcinku troszkę inaczej wychodzi, więc no tak bywa. No a to jak mówię, jeśli wam się spodobało, zostawcie lajka. Przede wszystkim lajka, udostępniajcie, żeby więcej nas było. I udostępniajcie. I komentujcie.
PlayStation.